Dzień dobry wieczór, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Co będzie w kolejnych magazynach LEGO, a dziś się skupmy na dodatku, który będzie już w sierpniowym wydaniu magazynu LEGO Ninjago na ten rok, jakże oczywiście zapraszam. W ogromnym skrócie, jeżeli chodzi o dostępne i przyszłe wydania magazynów LEGO, no to oczywiście obecnie w naszym kraju jest dostępne wydanie z minifigurką Zayna, u zachodnich sąsiadów będzie to magazyn z minifigurką Arina, który w Polsce zadebiutuje już 10 czerwca, natomiast przyszłe wydanie po minifigurce Arina zadebiutuje już w Niemczech 13 czerwca i będzie to magazyn z minifigurką Kaja, który to w Polsce zadebiutuje zapewne na początku lipca. Ale natomiast co będzie w następnym wydaniu magazynu? Otóż otrzymamy minifigurkę Lloyda i szczerze, co do tego dodatku, to mam troszeczkę takie mieszane odczucia. Nie, że ten dodatek jest zły, po prostu jest to dobry dodatek, ale mam wrażenie, że ten dodatek jest tutaj niepotrzebny, biorąc pod uwagę fakt tego, że ta minifigurka występuje w aż 4 zestawach. Mianowicie w samochodzie wyścigowym Lloyda o numerze katalogowym 71828, świątyni Spinjitzu Ninja o numerze katalogowym 71831, Smoku Chaosu Kiełogrzmota o numerze katalogowym 71832 oraz Arcysmoku Skupienia o numerze katalogowym 71836. Natomiast jeżeli chodzi o wyposażenie minifigurki i tutaj ciężko w ogóle nazwać tą broń, no to też nie jest najgorsze, ale jak to też mówią, tyłka nie urywa. I szczerze, biorąc pod uwagę całokształt tego dodatku, no to ciężko będzie polecić ten magazyn, bo jeżeli dołożycie te 50 zł, no to oczywiście można kupić wcześniej wspomniany samochód wyścigowy Lloyda o numerze katalogowym 71828. Natomiast jeżeli ktoś posiada nieco większy budżet, no to można kupić któryś z tych pozostałych trzech zestawów i będziecie z niego bardzo zadowoleni, także no ciężko, jak już wspomniałem, tutaj mogę polecić ten magazyn. Co do premiery tego wydania magazynu, no to w Niemczech te wydanie będzie dostępne w sprzedaży od 11 lipca, natomiast na polskie wydanie trzeba poczekać do 5 sierpnia, gdyż właśnie tego dnia ten magazyn zadebiutuje w sprzedaży. A wy dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o tym dodatku i czy planujecie się w ogóle zaopatrzyć w te wydanie magazynu, czy planujecie odpuścić właśnie te wydanie magazynu i oczywiście sekcja komentarzy należy do was. A tymczasem to wszystko, co przygotowałem w tym odcinku i widzimy się już jutro na wyjątkowym materiale, a na dniach ukażą się dwa materiały z Klocki Fest 3, gdyż na moment, gdy to publikuję, czyli w piątek 30 maja, no to już jutro odbędzie się trzecia edycja Klocki Fest w Kielcach, więc oczywiście was nie może zabraknąć, o ile ktoś planuje przyjechać i życzę wam znośnego weekendu i widzimy się już niedługo.